Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pragnę Panu Bogu Trójjedynemu podziękować za Jego łaski. Dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie, za zaufanie, że mogłem tutaj przyjechać do Was, do tej wspólnoty parafialnej. Ja pochodzę z Indonezji. Byłem tutaj ponad dziesięć lat temu. Do Polski przyjechałem w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Przed wyjazdem do Polski nie wiedziałem, gdzie to jest Polska. Dla mnie to był taki kraj egzotyczny. Myślę, że tak jak dla Was Indonezja. Słyszałem tylko tyle, że papież Jan Paweł drugi pochodzi z Polski, Lech Wałęsa z Polski, Warszawa stolica. Tylko tyle widziałem o Polsce dwadzieścia trzy lata temu. Jestem ze Zgromadzenia Ojców Werbistów, misjonarze, którzy pracują w siedemdziesięciu krajach po całym świecie i będąc w Indonezji dostaliśmy zaproszenie z Pieniężna Seminarium Ojców Werbistów. Chcieli zaprosić trzech kleryków z Indonezji, żeby do Polski na studia. Ja sobie pomyślałem wtedy, Panie Boże, to zaproszenie nie jest dla mnie, ja nie dam rady. Ja nie mogę zostawić rodziców, rodzeństwa, dom, wszystkiego to, co dla mnie było, to, co dla mnie było bliskie. Nie chciałbym to zostawić i jechać tak daleko do, do kraju, do którego nawet nie wiem, gdzie to jest. Tak powiedziałem to Panu Bogu. Panie Boże, ja mam swoje plany. Ja wiem najlepiej. Ty znasz mnie, więc to, co ja mówię, to jest najważniejsze, Panie Boże. Byłem tak jak ten faryzeusz w dzisiejszej Ewangelii, że ja wiem wszystko. A ten faryzeusz w dzisiejszej Ewangelii, on nie, na, na, nie potrzebuje Pana Boga. Owszem, chodzi do świątyni, modli się, ale on tak naprawdę nie potrzebuje Boga. On tylko ufa sobie, nie ufa Panu Bogu. Wszystkie jego plany to było najważniejsze. Tak doświadczyłem tego dwadzieścia trzy lata temu, że ja, moje plany, wszystko było najważniejsze. Ale kiedy w końcu okazało się, że nas trzech zostaliśmy wybrani, żebyśmy do Polski na studia. Zostaliśmy wybrani, w cudzysłowie, nie dlatego, że byliśmy lepsi, nie dlatego, że nie wiadomo, kim byliśmy, kim jesteśmy, ale kiedy zostaliśmy wybrani, żeby do Polski na studia przyjechać, jedno pytanie wtedy zadawałem Panu Bogu. Boże, dlaczego?
Dlaczego, Panie Boże? Przecież ja nie wiem, gdzie jest ten kraj w ogóle. Ja nie chcę zostawić rodziców, rodzeństwa, wszystkiego to, co jest mi bliskie. Boże, dlaczego? Boże, jest mi ciężko, ja nie dam rady, jestem słaby, nie mogę, Panie Boże. Tak kłóciłem się z Bogiem. Wyrażałem, wyraziłem to moje niezadowolenie. Boże, ja nie dam rady. I wydawało mi się wtedy, że Bóg jest tak bardzo daleko, że On jest taki odległy, że On jest obojętny, że On jest głuchy. Modliłem się do Niego, prosiłem Go, pytałem, nie było tak jakby... Wydawało mi się, że nie było odpowiedzi ze strony Boga. Bóg tak jakby milczy. Nieraz w naszym życiu doświadczamy różnych sytuacji, kiedy modlimy się do Boga, nieraz zadajemy Panu Bogu to pytanie. A zwłaszcza kiedy przychodzą trudności, cierpienia i choroby, i problemy, czy to w rodzinie, w pracy, wszędzie, zadajemy Bogu pytanie: Panie Boże, dlaczego? Dlaczego mój mąż tak mnie traktuje? Dlaczego on mnie zranił, Panie Boże? Panie Boże, dlaczego w naszej rodzinie nie ma zgody? Boże, dlaczego w pracy jest mi tak ciężko? Dlaczego ludzie mnie tak traktują, Panie Boże? Boże, dlaczego moje dzieci już nie chodzą do kościoła, a przecież wcześniej chodzili do kościoła? Dlaczego oni teraz nie chodzą do kościoła? Jest, jest to boli, Panie Boże. Dlaczego? Panie Boże, dlaczego ja choruję? Dlaczego ja mam taką chorobę? Dlaczego zabrałeś mojego męża? Dlaczego zabrałeś moją żonę? Panie Boże, dlaczego zabrałeś mojego syna? Dlaczego zabrałeś moją córkę? Panie Boże, dlaczego? Jeszcze wielu innych pytań. Boże, dlaczego? I wydaje nam się, że Bóg jest daleko. Czasami zadajemy to pytanie. Czekamy, modlimy się cały czas. Bóg tak jakby obojętny, tak jak milczy cały czas. I nieraz myślimy, że może mam tyle grzechów, że chyba Bóg mnie już nie słyszy, On już mnie nie kocha. Ja mam tyle grzechów, ciągle upadam, modlę się cały czas do Boga i, i nic. Czy Bóg jest tak naprawdę mniej mogący? Czy Bóg tak naprawdę jest obojętny? Czy On jest tak daleko? Czy On jest taki głuchy? Nie. Twoje pytanie, tak jak dzisiaj śpiewaliśmy, biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Bóg wysłuchuje naszą modlitwę, ale czasami czekamy bardzo długo, bardzo długo. Ktoś modli się za swoje dzieci, żeby chodzą teraz do kościoła i czeka cały czas i nic. Tak jakby nie ma efektów. Nie dlatego, że Bóg nie wysłuchuje, Ale dlatego, że moje serce nie jest jeszcze gotowe. Gotowe. Moje serce nie jest jeszcze gotowe, żeby przyjąć to, o co proszę od Boga. Tak, moje serce czasami nie jest jeszcze gotowe. Bo Pan Jezus powiedział, proście, a będzie wam dane. Pukajcie, otworzą wam. A ja zapukam, modlę się, proszę, a nic. Bóg wysłuchuje, ale moje serce nie jest jeszcze gotowe. Ja mam być pokorny. Moje serce ma być ukształtowane przez Boga, żeby był pokorny. Tak jak ten celnik. Żeby mógł dostać to, o co proszę, bo może nie jestem gotowy. Ale czasami jest tak, że Panie Boże, jeżeli chcę to i modlę się, muszę być tak tu i teraz. Nie, nie chcę poczekać. Nie chcę czekać, Panie Boże. Ja chcę teraz. Nie. Moje serce nie jest jeszcze gotowe. Pan Bóg chce ukształtować moje serce, żeby mógł dostać to, o co proszę od Boga. Nieraz zadajemy Bogu to pytanie przez wiele lat. Boże, dlaczego ja mam